Mogę iść do toalety?
No, możesz.
Podaj hasło.
Noark. Jak ja kocham te wtorki. Jest. No nie!
Pomysł na stworzenie automatu zrodził się w naszych głowach w momencie otwarcia pudełka i ujrzeniu komponentów przysłanych przez firmę Noark. Od razu odkryliśmy w nich potencjał i zyskaliśmy motywację do działania. Wiedzieliśmy, że nasz projekt będzie czasochłonny, więc od razu stworzyliśmy niezbędne plany oraz schematy. Potem przeszliśmy do realizacji projektu, którą zapoczątkowaliśmy od narysowania wymiarów naszego automatu na płytach O S B. Następnie przeszliśmy do wycinania elementów oraz składania konstrukcji przy pomocy kątowników. Kluczowa była dobrze zorganizowana rozdzielnica, w której stworzyliśmy układ sterowania oraz zasilania silników. Z rozdzielnicy wyprowadziliśmy przewody z wewnątrz automatu, które zasilały oświetlenie oraz silniki. W późniejszym etapie zajęliśmy się malowaniem maszyny i naklejaniem nadruków pełniących funkcję ozdobną oraz promocyjną. Rozdzielnicę podzieliliśmy na trzy obwody: zasilania, sterowania i oświetlenia oraz bezpieczeństwa. Obwód bezpieczeństwa składa się ze stycznika, do którego styków podłączony jest przycisk bezpieczeństwa, po wciśnięciu którego maszyna jest odłączona od zasilania. Obwód sterowania i oświetlenia zabezpieczony jest wyłącznikiem różnicowo-prądowym z członem nadprądowym, który zasila automat schodowy, podający impuls na cewkę stycznika przez trzydzieści sekund. Do styków stycznika podłączone są przekaźniki czasowe, które wyłączają silniki i lampki w odpowiednich odstępach czasowych. Układ zasilania zabezpieczony jest również włącznikiem R C B O, który podaje napięcie na zasilacz zmieniający napięcie sieciowe na dwanaście woltów, który jest doprowadzony do silników napędzających rolki oraz pasków L E D. Włączenie maszyny następuje poprzez wciśnięcie zielonego przycisku N O, natomiast wyłączenie za pomocą czerwonego N C. Po pociągnięciu dźwigni przez gracza na panelu zaświeci się czerwona lampka oraz nastąpi sygnał dźwiękowy, który informuje użytkownika o rozpoczęciu losowania. Losowanie odbywa się poprzez wprowadzenie w ruch trzech silników napędzających rolki z symbolami ukazującymi się przez ekran automatu.